No dobra, posprzątać. Osadzić jeszcze puszki, kibel z włącznikiem. Oświetlenia jeszcze nie mam. Kinkietu nie mam, lustra nie mam. A akryle jeszcze zrobić. Ale już zaczyna wyglądać. I co znaczą płytki? A płytki te są prościutkie. Tak jak mówiłem, miło je się układało. Fajnie się do kąta zeszły. Ten kąt wszędzie jest równiusieńki. Nie ma, że płytka się schodzi, czy się rozchodzi. Szlif wygląda całkiem inaczej po zafugowaniu, to wygląda po prostu elegancko. Tak samo jak te zielone. Też były równiutkie. Też szlif wygląda ładnie. Tylko na tych tak wygląda, jak wygląda, no ale są krzywe płytki. Nie będziemy ich prostować. Dobra, kładę akryl w szczelinę. To futrynę zaraz trzeba malować. Już mam futrynę zapodkładowaną. Uuu. Gumka taka. Na prosto. O, muszę dołożyć. Muszę dołożyć. Jak się pomaluje na biało, to się zleje. Futryna będzie biała, płytki są białe. Się nic nie będzie odcinało. Żeby powstała jakaś różnica. Nie chcę znowu też za dużo nawalić, żeby tego nie zdejmować w papier, bo po co? Ach, te pistolety marketowe.
No. I też dotąd pomaluję na biało, co jest już oklejone. Będzie dzidzia. Półeczki też zafugowane. Czas wykonania. Na dobrą sprawę fugowanie z zrobieniem płytek to jest jeden dzień, tylko to się rozciąga w czasie, bo trzeba było poczekać, aż zastygną. No ale czasowo patent dobry. Ledwo się styczeń skończył, a ja już odmówiłem 3 mieszkania do zrobienia. Po prostu nie ma mocy przerobowych. Żeby były moce przerobowe, to ile więcej by roboty było zrobione, a tak to trzeba odmawiać i ludzie idą do kogo innego. Niestety. No, już pojadę do końca. No, na dole nie okleiłem, ale dobra, może się uda nie upieprzyć podłogi. Mogłem kupić Akryl Express, ale ja mam co robić w międzyczasie. Dlatego też nie muszę tak poganiać. No i dobra. Powiedzcie mi, czy używacie tych tulejek, które dają zawsze do zakładania na szpilkę? Ja to zawsze wyrzucam. Zważywszy, że tu mam inny montaż kibelka na te bolce, nie na śruby, to także one by się w ogóle nie sprawdziły. No ale jak są kible przykręcane jakoś, ja nigdy ich nie zakładam. Nie wiem. Przecież to się nie opiera nigdy na szpilce, tylko zawsze macie te mimośrodowe podkładki plastikowe i na tym się kibelek opiera, a nie na szpilce. Także ja zawsze jadę bez. Inna sprawa jest mocowanie kibelków na te gąbki, które oni dają do kibelka, żeby podłożyć. Powiem tak, ja bardzo rzadko tych gąbek używam. Z tej racji, że ona jest bardzo gruba. Niektórzy mówią, ona się dociśnie, to tamto, tak, ona się dociska dołem, bo wy siadacie na kibelku, więc go dociskacie dołem, a górą się odchyla. A dlatego, że ona jest taka gruba, Bardzo często ona ma zniwelować zły odlew muszli. Dlatego ja zawsze sobie sprawdzam. Ja zawsze sobie sprawdzam, czy muszla jest równo odlana. Chodzi o to, czy nie wystaje na przykład tu któryś element. Czy coś. W jednym kibelku nawet szlifowałem. Powiem wam, że szlifowałem, bo tak wystawało, że no było ze 3 mm bujaka. Jeżeli muszla jest równa, tu zobaczcie, tu macie już przerwy z milimetr. Dobry milimetr, półtora. I teraz jak dacie tą gąbkę, tu wam zrobi zgrubienie, to na środku będzie jeszcze grubiej tego silikonu, czyli będzie po prostu tego grubo. Ja sobie to sprawdzam pod kątem prostoty. Jak jest równo, a widzę, że odlewik jest ładny. Będziesz stał? Będziesz. Widzę, że odlewik jest ładny. Ja daję gąbkę, tą piankę od paneli. Dlaczego? To chodzi tylko o to, żeby fizycznie muszla nie dotykała płytek. Żeby nie daj Bóg nie było gdzieś punktowego nacisku i wam płytka pęknie czy coś w tym stylu. Ale to jest dużo za grube. Jeżeli dacie taki podkład, możecie dać dwójeczkę, półtoróweczkę, jeżeli macie. W każdym razie podkład od paneli. Nawet ta gąbka czarna, ona jest trochę grubsza, bo oni widzę, tu się zabezpieczyli, wzięli sobie cieńszą i grubszą gąbkę. Ale nawet ta dużo łatwiej się poddaje, naciskając ją, aniżeli ta, którą daje Grohe. Poza tym ona i tak jest jeszcze o. To jest podwójna, spokojnie podwójna grubość. Jak nie lepiej. Tak. Także ja to wywalam. Albo zastosuję tą cieniutką, albo zastosuję tą czarną, bo widzę, że fajnie i tak jest połowa cieniej. A i tak jakiś kawałek jest. O, ten kawałek to mi nie wyda. Także bierzemy taki spad, jak mamy. I ja robię z tego. Spróbujcie, a nie pożałujecie. Naprawdę bardzo dobry pomysł i ten kibel nie ma wtedy takiego bujnięcia. Nie musicie na górze dawać grubo silikonu. Dobra, mam tu zamontować dwa takie same kibelki, czyli te z tym wodotryskiem, ale są dwa takie same. Chociaż pani mówiła, że jeden jest dłuższy. Ale te są takie same. Z tego co widzę. 49, 49. Ale co wam chciałem pokazać? Jeden rozpakowywałem wtedy do prób. No i mam go rozpakowanego. Tutaj są śruby wsadzone już. Te na ampul, którymi dokręcamy. Bolce też były. Mówię, idę po drugi zestaw, bo do tego chciałem bolce wziąć. Bo bolce są tu. Ale zobaczcie, jaki system montażowy jest tu. Są takie inne grzybki. Są też te mocowania, powiedzmy, takie nazwijmy. Tylko że nie ma śrub.
W zestawie nie ma śrub, żeby przykręcić i zablokować te bolce. O tyle jest fajne, że mają te grzybki na końcach. Widzicie, inny system montażowy, że jak założycie kibel, to wam wskakują w takie dwie sprężynki, czyli wam się poniekąd zatrzaskuje. Ale nie ma śrub. Mam to drugi raz już, że brakuje śrub w zestawie. Dobre to jest? U jednej pani, co taką zdezelowaną łazienkę w bloku montowałem, też kupiła kibelek, przywiozła, oczywiście z marketu. I rozpakowałem wszystko i też w tym zestawie tak spakowanym brakowało tych śrub do skręcania tutaj na ampul. Oczywiście pojechała, powiedziała, że nie było w zestawie tych śrub i tak dalej. I nie wiem, skąd oni to wzięli, ale wzięli. Chyba z innego kibla pewnie wymontowali i market sobie już poradzi ze zwrotem i z gwarancją. Ale no i co ja mam teraz zrobić? Też to zgłoszę i niech się martwią, że tak powiem, właściciele, no bo co ja? Co ja Bogu ducha winien jestem? Jeden kibelek powieszę, bo jeden zestaw skompletuję, a drugi, powiem, niech jadą i niech walczą o zestaw. I jeszcze taka ciekawostka. Teraz zobaczyłem, jak wklipsowałem te mocowania. Zobaczcie, jak jest przewód zagięty. Nie wiem, czy to widać. Widać. On jest dosłownie złamany w pół. O ile w tamtym drugim kibelku jakoś to jest podpięte, to w tym będę musiał pewnie najpierw go podłączyć i zobaczyć, czy w ogóle to działa. Bo się zamontuje kibelek, wszystko, a się okaże, że tu woda nie leci tędy. Chociaż na pewno powinno być testowane. Po prostu nie będzie takiego ciśnienia, jak powinno być. No zagięty jest ten przewód w cholerę. Dajcie spokój. Dobra, no to go podłączam, zobaczymy, czy... Dobrze, że akurat mam taki kranik zamontowany jak trzeba. Na 3/8. Sięgnie? Kurde. Wynalazki w mordę jeża. Teraz mi się naleje wody do kibla. Jeszcze tu mogę sobie jakoś skierować, to może sobie do bańki złapię trochę tej wody. Jakieś butelki, butelkę, gdzieś miałem butelkę. Miałem do odpowietrzania grzejników. O.
Jakim to strumieniem wali grubym. <laughs> No ale dobra, woda leci. Nie będę tu strzelał jakiegoś kozaka, że dobrze leci, czy źle leci. Leci. Tu szczelności żadnej nie musi być, bo jest zamknięte na zaworze, więc nawet jakby tam gdzieś popuszczało. No chociaż szczelność się powinna być, bo jak będzie popuszczało, to będzie... Nie, będzie sikało do środka, bo tu mamy rurę zapiętą. Także szczelność wymagana żadna. O, rety, rety. No, wiedziałem, że będzie leciało. Muszę iść po pojemnik i to spuścić. Dobra, montuję. To jak się docina, to każdy chyba wie. Odmierzyć odległości. Jak wymierzyć mocowanie? Przyłączy, poziomica, mierzycie do końca, dajecie pół centymetra luzu na jednej, na drugiej rurce. Zakładacie rurkę do końca, przykładacie sobie to tak i odmierzacie sobie swoją wartość. Poziomica ma 5 cm, ja tu mam 6 cm. O tyle na górnej rurce mogę sobie odznaczyć te 6 tak. Wiem, że ta rurka mi dojdzie praktycznie do samego końca i ona wchodzi, żeby wam nie skłamać, 3 cm za uszczelkę, więc granica waszego błędu to jest 3 cm, żeby źle uciąć. Dolna wchodzi 8,5, ucinam 8, czyli zakładam sobie dolną rurkę, tylko na co trzeba zwrócić uwagę, zobaczcie, jakiego mam tutaj babola. Jaka baba tu jest nadlana. Na dole jest gładko, ładnie, a tu jest taki, no muszę się tego pozbyć szlifierką, bo może będzie ciekło jeszcze przez to. Ale najpierw sobie odmierzę. Czyli 8,5. Teraz sobie muszę odmierzyć 8. Mamy poziomicę 5 cm. Przykładam sobie poziomicę plus 3 cm. I to jest moja wartość, którą odcinam.
Dobrze? Wiem dobrze, 8,5, czyli 8. No nie możecie się pomylić. Nie wiem, jak by trzeba było źle zrobić, żeby to źle zrobić. Na pewno używać pasty ślizgowej, żeby wam to wszystko ładnie wchodziło. No i teraz sobie tylko to odmierzyć dookoła, obciąć równo jedno, drugie i pakować kibel. No i to jeszcze trzeba ustawić. Ale to w każdej instrukcji jest, ile powinniście mieć od płytek do osi ustawione, żeby wam bolec trafił. Zawsze ustawcie to tak, żeby ten bolec wam trafił w to miejsce bliżej, bo jak będziecie ściągać, im głębiej będziecie wkręcać śrubę, tym bardziej będzie kibel dociągało. I oczywiście nie odliczać gąbki, liczyć bez gąbki, bo ten zapas gąbki, który będziecie mieli, to też będzie na ten dociąg. Dobrze mówię? Dobrze mówię. Żeby sobie tego nie odliczać. To o tyle się pogrubicie, o tyle kibel wam wyjedzie i śruba wam przykładowo trafi w to miejsce. I jak będziecie wkręcać, to siłą rzeczy ona wam kibel dociąga. Bo jak wam trafi w to miejsce, to będziecie dokręcać i kibel wam będzie odjeżdżał. Czyli ona musi trafić tu, na brzegu gdzieś. I z siłą dokręcania będzie kibelek wciągany. Dobra, tnę rurki, babola zeszlifuję tarczą do płytek i montuję go.